Hej, witajcie moi drodzy, z tej strony Kina, zapraszam was na kolejny odcinek z Bioshocka. Tak, mapa nam tak naprawdę wskazuje, że tutaj mamy iść, tylko że mamy tutaj dość dziwną rzecz. Nie mamy za dużo broni. Czy będzie tutaj jakieś secret przesłania? Zdecydowanie. Wszystko mamy pełne. Apteczkę też mamy pełną. Słuchajcie, mamy full wypas. No. Mogę? Tak, ktoś mi ostatnio tłumaczył, że to jest napełniane wodą i e, ta woda jest opuszczana, żeby się łatwiej drzwi otwierały. Ale dobra, jestem dziewczynką, może się na tym nie znam. Jezu, zobaczcie, jak to jest ładnie. Uwielbiam ten podwodny świat w Bioshocku. Powiem wam szczerze, że ja ogólnie nie jestem fanką klimatów postapokaliptycznych czy tego typu rzeczy. Natomiast sam... Oj, spadek F P S-ów. Natomiast sam pomysł świata i wyglądu świata w Bioshocku po prostu mnie urzekł, nie ukrywam. Miałem powiedzieć, że i w jedynce, i w dwójce, ale przecież to jest cholera jedno i to samo miasto.
As I recall from my time doing business with the owners, that oxyphil station out there's just a front for a kinda hidden passage leading down below. If Lamb's hiding Eleanor from you, that's where she'll be.
Jakby ktoś jeszcze miał jakiekolwiek wątpliwości, to my dalej podążamy śladem Eleanor. No. Cyk. No. Raining. Ciemno tu jak no. Mm, kontrol.
I'm afraid the lights in here sting my eyes terribly now.
Hello.
Until you arrive to deal with me, they will remain off. Please locate the breakers and flip them, and then return here to restore power.
Dobra. Powiem wam szczerze, że jakimś dziwnym cudem te etapy gry w miarę kojarzę. No szkurw! Nie wierzę. Po prostu to jakimś cudem otwórzmy, no kina. Tak, i zaczynamy od, od cudownego deda w pierwszym wejściu. Zhakujmy najpierw to. To jest chociaż już... Czy już mam swoje bronie? Dlaczego nie mam swoich broni? Czuję się oszukana. Dobra, idziemy jeszcze raz hakować tą oto cudowną machinę. Cyk, cyk, cyk. No. Kot, zostaw szklankę z wodą. Czy w ogóle był sens tego, że ja się przed chwilą uleczyłam? E, jedyneczka. Aha, po prostu. A ja tu plazmidem, wiecie, coś kombinuję. Jak kun pod górę. No wyłączcie mi już światło, co... Już mamy?
Doctor Alexander has agreed to accept both measures of the new utopian project. He will become a kind of genetic chimera, host to all the minds of Rapture, accessing their talents and memories via the Adam we have gathered.
Poczekaj troszkę, misiaku.
And deriving in part from Project W Y K, I have developed a new set of behavioral constraints. Doctor Alexander will live to promote the common good. His love and loyalty shall be spread evenly across the entire human race. For me, that is discipline at great
Sophia and I knew that to create the first true utopian would come at a high cost, my friend. We needed someone to be host to all that Adam, Rapture's finest minds, a willing subject, that is to say, myself.
Cieszę się, że masz wysokie mniemanie o nim. Okej.
Whatever you may have seen inside the tank, that was indeed me. I fear the fate of Eleanor Lamb will be less physical, but no less grotesque. This tank for deep-sea life is the ideal way to dispose of me. But first, you must retrieve enough Adam-infused plant life to lure me out. The slugs feed on the stuff, and it's all I seem to want now.
A,
I have left a sample here, so you know what to look for.
kojarzę.
I see you out there, Delta. You want to be top man? You want to sit in the big chair? Well, come and take it.
No po prostu zaje fajnie. Chyba se śnisz, kolego.
Well, listen, son, those override keys you've been hunting are genetically encoded. And to get to Eleanor, you're gonna need one from Alex the Great in there. First things first, we gotta pin him down, find those plants he mentioned, and lure him back out.
Dobra. Czy można swoją broń? Nie mamy, ale my mieliśmy jeden Nie odsłuchamy.
Sophia believes the perfect human altruist is just a formula, waiting on us to solve for X. Intelligence and consciousness are not the same, she argued. Awareness of self naturally becomes obsession with it. So, if we could suppress my sense of self, but imbue me with the cognitive capacity to serve the common welfare, we could thereby generate the first utopian. And then, Sophia said, at long last, utopia would follow.
No szczerze się tak zastanawiam, czy ja coś zro- zrąbałam, że tych broni nie mam. Czy tak miało być, bo to w sumie się tak zrobiło, że tak powiem, nagle. I jakoś tak tego nie ogarniam. No mam nadzieję, że po prostu tak miało być.
We can't have you running around the laboratories in your condition.
Czego? Wypuść mnie. Wypuść mnie. No, robi się tak. O! Jaką jeszcze broń mamy? Okej.
Poor things. What a life. Marching around, playing daddy, until some splicer manages to kill off their sister. And then if the coma doesn't take 'em, they turn maniac. Nothing left to do but scream. Uh, no offense intended, son. We better get you to Eleanor on the double.
Ty mi oddaj broń.
Your body begins to tear itself apart. The compulsion to find Eleanor will drive you to madness or coma. You have no claim on her. Your design was among Rapture's greatest sins. And yet, you persist. Why?
Troszkę strollowaliśmy tutaj wszystkich właśnie przez to, że mamy dużo kasy. Dobra.
No to wam się zajmę później. I mogliśmy sobie pozwolić na wyłączenie po prostu alarmu. Na nieprzejmowanie się niczym. Dobra, idziemy tutaj po kolejnego kwiatuszka. No chodźcie. Jakim cudem tyś przeszło? No tak. Że i tak nie przeżyłaś? Kto tu jeszcze do mnie wali? To jest taka, taka rzecz cwana. Pipo. Cyk. Możemy sobie użyć i zebrać. To nam na razie niepotrzebne. Co nas tu atakuje? Znam, że mogłem sobie zostawić i mogło mi się przydać, no ale co to? Dobra, tu, nie tu. Tutaj. Gdzieś tutaj z dziewczynkami. Czyli dobrze kojarzę to miejsce, oj dobrze. Jak widać ponad rok, bo chyba gdzieś tak tyle minęło, odkąd przeszłam tą grę. Po raz pierwszy. Coś tam jeszcze pamiętam. Aha.
This is where they bound us together, Father. Playing God. You were the only good thing that Rapture ever gave me.
Tak, czyli tu jest miejsce, gdzie mnie i Eleanor połączyli w pewien sposób. Z tym miejscem będzie się wiązać, tak wam troszkę mały spoiler powiem, pewna historia.
She was not meant to have a father, Delta. She was to be an heir to my life's work. And this is where they changed her, bonding her to you. The child she was died in this room.
Jak widać, Eleanor, hmm, tfu, nie Eleanor, tylko Sofia. E, no cóż, no nie jest z tego powodu za szczęśliwa. Jak widzicie, drill potrafi być świetną bronią.
No, możemy sobie nawet kupić. Czekajcie, use. Okej, więc tutaj się pewnie nie przedostaniemy, musimy iść tamtędy. Ale przynajmniej wiemy, gdzie się dostać musimy. Cyk. Cyk. Okej. Siema.
All right, sport, time to feed the fish. Head on back to Alexander's tank and put those plants in.
Chwila, bo tutaj jeszcze parę osób chciało się przedrillować. To dlaczegoż by nie? <laughs> Oj, odpowiem mi się, kto poczeka jeszcze chwilkę. Ech. Ty, w dupę się całuj. No chyba sobie jaja gościu robisz.
Poor Gilbert. It was his will to die, Delta. To serve the majority by protecting them from his lunacy. Your entire journey here is based on your refusal to do the same. Will you grant his request, knowing that he served the family?
Lam, szczerze, mam zdziebka, zdziebko wyrąbane.
Rebirth, huh? Sure, you live forever, but minus your body. I like my body, kid. I don't feature the idea of my memories and personality being stored in the head of some saintly child, like just one more dusty old book in the library.
Dobra, i co ja chciałam? No fucking way! Why? Why ja nie mogę tam kupić drilla? No tutaj gdzieś było, że mogłem. No weźmy wolno jeszcze raz. Okej. Teraz to możemy zrobić cyk i zaraz tam pójdę za wrzucić ten, natomiast najpierw sobie może weźmiemy ten, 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 ten drill. Okej, mamy pełnego drilla. Zapuszczamy ten i zobaczymy, co się będzie działo.
Online.
Notice to all employees. Subject Delta is hereby dismissed. Escort him from the premises! No, I don't want it. I shall resist.
Ty umieraj. Ty się na mnie nie rzucasz, to se siedź. Ty się na mnie rzucasz. Chyba tobie się coś w główce poprzewracało. Jeśli myślisz, że w jakikolwiek sposób dasz radę mnie pokonać. Przepraszam, tatuśku, ale tu pewna pani czeka na drilla. Tu możemy się uleczyć. Dzisiaj fanów drilla nam nie brakuje. No chodź. Oni mają fazę na to bicie z tej dynki, ja pierdzielę. Oh shit, drill mi się skończył. Spieprzaj, spieprzaj, muszę sobie drilla kupić.
How dare you try to buy me out with this, this bribe, this penance, this sublime... God damn you, Delta!
Przestań pitolić, przestań pitolić!
<laughs> Perfect, son.
Bo tym optymistycznym akcentem kończymy dzisiejszy odcinek.
You reeled him in. Now, use that console there to take a gene sample.
Na kolejny odcinek, jeśli chcecie się dowiedzieć, co tam jest w środku, zapraszam was już na przyszły poniedziałek.
It should print up a genetic key automatically.
A teraz komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę mile widziane. Pozdrawiam was, Kina, trzymajcie się, cześć!